Hej, siemanko, z tej strony Smokeł i witam w kolejnym odcinku Burzy w Mózgu, a dzisiaj poruszę temat braku rodzica w ważnych chwilach. Brak rodzica w życiu, bo na przykład umarł, mam na myśli wychowanie się bez rodzica, musi być dla dziecka bardzo trudne, ale dziecko jest, co zabrzmi strasznie, przyzwyczajone, że go po prostu nie ma. Inaczej wygląda sytuacja, gdy wychowujecie się z rodzicem, ale go nie ma w jakiejś ważnej waszej sytuacji. Wiecie, mam na myśli imieniny, urodziny, komunia, operacja, jakieś zawody i tak dalej, i tak dalej. Gdybym ja była rodzicem, to bym była zawsze i wszędzie, choćbym miała zmieniać moje plany. No, chyba że dziecko mi powie, że po prostu mnie tam nie chce. Jeżeli tego nie zrobi, to odbieram to jako rodzicu bądź. A jeżeli bym nie miała pewności, to zawsze mogę zapytać. Nic strasznego, dzieci przeważnie nie gryzą. Jak wiecie, życie może się różnie potoczyć. Rodzice mogą nie mieszkać razem i wtedy uczestnictwo rodzica w każdej ważnej sytuacji jest nieco utrudnione, ale nie niemożliwe. Wystarczy chcieć! Wyobraźcie sobie taką sytuację. Macie komunię, zapraszacie rodzinę, oczywiście rodziców, rodzica i jego partnera też. Rodzice nie przepadają za sobą, za ich partnerami również. Część rodziny zaciska zęby i siedzi w kościele, żeby nie sprawić przykrości dziecku, ale rodzic postanawia, że będzie stał przed kościołem. Jest ci przykro, bo liczyłeś, że zobaczysz go w samym kościele, ale jest okej. Jedziecie na obiad, ale tego jednego rodzica tam nie będzie, bo nie lubi rodziny drugiego rodzica. Dziadków ze strony jednego rodzica również nie będzie właśnie z tego samego powodu, ale to jest temat na inny odcinek. Jest ci przykro. Nie ma jednej z najważniejszych osób w twoim życiu w jednym z ważniejszych momentów. A dlaczego nie było tego rodzica? Bo nie mógł zacisnąć zębów na kilka godzin. Są takie sytuacje, w których po prostu trzeba zachować klasę. No cóż, nic z tym nie zrobisz, możesz się tylko z tym pogodzić. C'est la vie? No dobra, dobra, może komunia nie jest dla was taka ważna. Weźmy na przykład jakąś operację. Nie wiem, jak teraz wygląda sytuacja, czy można kogoś odwiedzić w szpitalu, ale załóżmy, że rodzice dziecka mogą tam być. Ty się stresujesz, boisz, bo nie wiesz, jak to będzie wyglądać i liczysz, że będą przy tobie bliskie ci osoby, które będą cię wspierać. Nie mówię, że mają tam siedzieć cały czas, ale niech tam będą chociaż na chwilkę. Okazuje się, że jednego rodzica tam nie będzie, bo ma zaplanowany wyjazd. No i co masz zrobić? Jest ci przykro, bo to będzie jedna z ważniejszych rzeczy aktualnie w twoim życiu, a nie będzie koło ciebie obojga rodziców. Jakbym ja była na miejscu rodzica, to bym starała się przełożyć ten wyjazd. Dziecko jest ważniejsze. To tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Ja wam bardzo dziękuję za jego obejrzenie. Jeżeli chcecie, to możecie się podzielić swoją opinią na ten temat w komentarzach na dole. Chętnie poczytam. A tymczasem do zobaczenia w tym formacie za tydzień o tej samej porze. Trzymajcie się. Hej!